Ja jestem nieznany gość na 1000 wyświetleń.
Siemos.
Pokazuję swoją twarz i nagrywam specjalny film.
Na słodko.
Nagrywam w masce, bo nie wiadomo, kim jestem.
Potrzyma to pan?
Okej. W sumie mogę ściągnąć, bo wszyscy znają.
A jeśli przyniesie nam pecha, to dziwny młodzieniec.
Siemano. Elo, to ja, mordeczki.
Czuję, że powinniśmy mu pomóc. To ważne.
Zapomniałem o mojej starej masce, którą kiedyś kupiłem.
Patrz, jak małego polubił.
O.
A boi się o nas. Jakby coś ich łączyło.
I widzicie, tak wygląda.
Jesteś moim pradziadkiem i lubiłeś buzie w Ameryce.
I trochę duszno mi się robi. O. Bo tutaj nie mam takich dziurek. O. I mi jest trochę duszno.
I obsiusiałeś.
Ale warto. Patrzcie, tutaj ma takie krostki na nosie tu. Więc każdy chyba ma maskę. O, jak ja. Nie chciałem tylko tego wam pokazać, ale mogę też was wystraszyć. A kurde, nie udało się, bo nie było widać. Że będzie widać. O Boże.
Boi się Miki.
Wiem. I patrzcie na to. Patrzcie, o. Takie tornady trochę.
Boi się, misiu. Boi się ta nasza mała. Miki.
Festyn w Hill Valley w sobotę 5 września.
Jeszcze niańku.
Topór przeznaczony na budowę wieży zegarowej.
Cicho.
Gdzie ją bierzesz? Nie tucz nią. Ubierz się i idziemy, synu.
Patrzcie. Patrzcie, tego słodziarka. Patrzcie, jaki słodziak. Oj.
Chodź. No chodź. No, bo to misiu.
Ja muszę tutaj trochę poprawić maskę.
No. No. Miki. Ubierz się.
No nie chciało tak.
Biuro szeryfa. Wyjechałem na egzekucję cuchnącego Lomaxa.
No nie chciało.
Zrobię sobie zdjęcie, czekaj.
Ja też tak. Rozwalić maskę.
<laughs>
I tutaj widzicie, mam taką maskę specjalną do straszenia. Mama,
Słucham.
podpinać? Podpinać?
Twoje? No ale do czego?
Nasz? No tak.
<clears throat>
One nie mają baterii.
To trzeba je podpiąć.
Patrzcie, kogo tu przyniosło.
Podepnij je.
Nie wiedziałem, że cyrk przyjechał. Koszulę zdał martwemu Chińczykowi.
One tu się nie świecą. No bo one są rozładowane.
Mikuś, ubieraj się.
Czekaj, nie było. Który to był kabel?
Zobacz, który pasuje. Popatrz, tłuczesz się i ona się budzi co chwilę.
Moje śłodzie.
Śpij, śpij.
Co podać?
Śpij.
Teraz widzę, dojdę.
Śpij, śpij.
Wodę z lodem. To wsadź głowę do poidła dla koni.
Są czerwone.
No.
Tutaj nalewamy whisky. Przepraszam, za co? Szukam Toma.
Moje szczeniątko się malutkie boi.
McFly. Mówiłem, żebyś tu nie przychodził. Nie jesteś Szymusem McFlyem.
No i co? Pokażę wam coś.
Ale go przypominasz w tym wstrętnym kapeluszu.
Mam taką plastelinę, ciągnę ją sobie.
Krewniak tego wieśniaka? Jak się nazywasz?
Oderwę. Nie wiecie, jak zrobić, żeby była taka fajna.
Clint Eastwood.
Taki fajny głosik.
Co to za idiotyczne nazwisko?
Ja wam pomogę.
Wyskoczył sroce spod ogona.
Dobra.
Popatrzcie na jego ząb.
Będzie wam potrzebna plastelina, o takie.
Nie głupi szatnik A te mokasyny? Z czego ta skóra?
Troszkę plasteliny i rozwałkować ją.
I co to za napis?
Mocno, żeby było długie.
Ki to po indiańsku?
Ja zrobię cięcie i widzimy się już, jak to zrobię.
Barman, szukam tego oszusta.
Już, więc mamy taką długą plastelinę.
Nikt nie mówi na mnie wściekły pies, zwłaszcza taki błazen.
Taki pas. Bierzemy plastelinę, kładziemy i otaczamy w pętelkę ją. W pętelkę, w pętelkę. Coraz to mniejszą.
Ładniej nie potrafisz?
Coraz to mniej. Coraz mniejszy. Musi być dziurka. Wbijamy tam, jak skończymy. U mnie to wygląda tak. Nie wiem jak u was. I robimy o tak.
A jak nie chcecie, jak w inny sposób chcecie rozwiększyć,
Lepiej zmykaj.
to robimy, patrzcie, bierzemy plastelinę i ciągniemy w górę, w dół, w górę, w dół. Tak coraz, tak coraz bardziej. I jak chcecie, żeby takie było, to musicie plastelinę i w dół. W górę i w dół, w górę, w dół, w dół, w górę. Ja tak zaplątujecie fajnie, o tak. I teraz, jeśli dalej to macie, to rozwałkujecie, ja wam pokażę. To zajmuje takie rozwałkowanie.
Budujemy sąd. Pora kogoś powiesić.
Szybko zrobię teraz, więc mamy już. To nie wystarczy, musi być bardzo długie. O takie. Teraz to obkręcamy lekko. Jedziemy coraz to bliżej środka. Jak już się to skończy.
Z 500 metrów zestrzelę pchły z psa, a mierzę w twoją głowę, Tanner.
I zwijamy. Ładną też, jak ktoś chce mieć fajną z dziurkami, jak będą się ubić tą taśmę, ten klej, chcecie mieć takie z dziurkami, tą plastelinę, to mamy plastelinę ubitą.
Jesteś mi winny forsę, Kowal. Jakim cudem? Mój koń zgubił podkowę. Podkułeś go, a więc to twoja wina. Nie zapłaciłeś mi za robotę, czyli jesteśmy kwita. Nie. Akurat siedziałem na jego grzbiecie i mnie zrzucił. Rozbiłem butelkę whisky. Wisisz mi $5 za alkohol i 75 za konia.
Dawno na nim nie siedziałam. Okej, teraz ostro
To $80. Przyprowadź konia, znowu go podkuję. Zastrzeliłem go. To masz problem. Nie ja. Ty. Od tej chwili oglądaj się za siebie, bo dostaniesz kulkę w plecy.
trochę rękawy.
Stanowczo nakazałem ci powrót do 1985 roku.
A mamy krótki.
Ale musiałem wrócić. Miło cię widzieć.
Przebierz się, za chodzenie w czymś takim mogą cię zastrzelić. Albo powiesić. Co za osioł tak cię ubrał? Ty. Dostał w plecy od Buforda Tannena w sporze o 80 dolarów? 7 września? To w poniedziałek. Szkoda, że mu nie zapłaciłem. Kim jest kochająca Klara? Nie znam żadnej Klary. Myślałem, że to twoja dziewczyna. Moje zaangażowanie uczuciowe w roku 1885 zakłóci czasoprzestrzeń. Jako naukowiec nie mogę ryzykować.
Dobra, mamy ubite, więc ładnie.
Zwłaszcza po tym, co przeszliśmy.
Dobra, i mam palce. Teraz mam palce, to co po co ja pokazuję, dobra.
To burmistrz.
I może tak wbijamy.
Na ostatnim zebraniu Rady Miejskiej obiecałeś odebrać ze stacji nową nauczycielkę.
I wam się...
No.
Przyjeżdża jutro.
Zupę, którą mieli wczoraj, to dzisiaj może ktoś mieć?
Tu masz szczegóły. Dziękuję za pomoc.
Ja myślę, że im dajmy, bo jest 12.
Nazywa się Klara Clayton.
Chodzi mi, czy dzisiaj ktoś tą zupę może mieć? No ona była tu i tu, ale ja wiem.
Babcia, patrz na to, patrz.
Już wiemy, kim jest Klara. Pomysł, że zakocham się w niej od pierwszego wejrzenia, jest romantyczną
A nie wystraszyła się babcia.
Nie?
bajką bez podstaw naukowych.
Ubieraj się, myszo, proszę cię.
Dobra, ale pokazuję widzom.
To nie nauka.
O. I mocno tak klepiemy w to palcami.
Poznajesz odpowiednią dziewczynę i jakby trafił w ciebie piorun. Nie mów tak. Kiedy spotkałem Jennifer, nie mogliśmy oderwać od siebie oczu. Boże, Jennifer, oby nic jej się nie stało.
Kurczę.
Jak mogłem ją zostawić na ganku? Nic jej nie będzie. Kiedy w 1955 spaliłeś almanach, przywróciłeś normalny obieg czasu. Wrócisz do roku 1985, pójdziesz do domu i obudzisz ją. Przekręć ten zawór. W prawo do samego końca.
I mamy o tak. Plastik. Tylko jest na razie z moich palców.
Mrożona herbata? To jest lodówka.
I mamy teraz.
Panna Clayton musi poradzić sobie sama. Jeśli jej nie spotkam, nie ma szans na zadłużenie. Racja. Sprowadzimy DeLoreana i wrócimy do przyszłości. Lądując, przedziurawiłem bak. Trzeba go załatać i zatankować. Nie ma paliwa? Ale to drobiazg, jest zasilanie. Do obwodu czasu i kondensatora strumienia. Ale silnik działa na benzynę. A pierwsza stacja benzynowa pojawi się dopiero w następnym stuleciu. Bez paliwa nie rozpędzimy DeLoreana do 140 km na godzinę. Co poczniemy?
Konie mają wieść to auto za 104.
38. Nic z tego. Nawet najszybsze konie nie przekroczą 60 km na godzinę.
Pójdź wyłącz już i chodź się ubieraj i jedziemy.
Natura dba o ciebie od początku, dając siłę, by mierzyć coraz wyżej.
Ale ciężko.
Pomaga dojrzeć do odpowiedzialnych decyzji. Z nią wszystko przychodzi ci naturalnie. Jak wtedy, gdy sięgasz po sok Fortuna z eko owoców i warzyw. Fortuna Bio, soki 100% tłoczone. Naturalnie dbają o ciebie. Menmag. Na skurcze, na stres, na przemęczenie, na prawidłowy poziom testosteronu.
Teraz musicie robić taki, będziecie słyszeć taki mały
Menmag męski magnez o docelonym składzie.
Wiele lat temu zdecydowała się na blond.
huczyk.
I nadal go uwielbiam. Włosy przeciążone koloryzacją mnie go nie dotyczy.
Nowy Gliss Color Perfector regeneruje farbowane włosy i dodaje im blasku. Rób to, co kochasz. Gliss dba o twoje włosy.
Żemy.
Odkryj nowe, chłodne odcienie blond.
I to tak robimy.
Od Gliss Color. Mleko mami zapewnia dziecku wszystko, co najlepsze dla rozwoju odporności i dobrego trawienia.
Ciężko, co nie?
Dlatego mleko HiPP Biokombiotic zawiera prebiotik oraz probiotik.
HiPP Biokombiotic. Nic nie jest bliższe mleku mamy.
Tymbark. Kochaj życie.
Autohero. Kup swój używany samochód online. Odkryj naszą ofertę sprawdzonych samochodów. Zobacz każdy detal auta i usiądź w wirtualnym fotelu kierowcy.
Kurde, przegrałam i już wypadam z gry.
Ty zamawiasz, Autohero dostarcza.
Jakiego? Jakiej gry?
Brawl Stars Championship.
Z 14-dniowym prawem do zwrotu możesz czuć się bezpiecznie.
Co?
No to, co się zdobywa te gwiazdki.
Autohero. Kup łatwo swój samochód online.
Megaboxa mam.
Jest Frugo?
A dowodzik jest?
Nowe Frugo Energy.
Ciekawe, co mi dropnie.
Dobry wariant. No to Frugo.
Star Powera.
Nie. Trzy. No ma.
Mike Tysona i loty w stanie nieważkości z Centrum Kosmicznego NASA.
O.
Do Penny, ale on jest słaby.
Chcemy być widoczni.
Słabego Star Powera ci dropnąłem.
No nieważne, ale
Niepowtarzalni. Niezależni.
Myślałem, że dropniesz
Zauważeni.
to już myślałam, że dropnę kiełka.
jakąś
Wirtualni.
Ja Amber. A ty nie masz
Beztroscy.
No to ja mam tu dwa Star Powery.
kiełka? A ty nie masz kiełka?
Chcemy być razem i będziemy razem.
Tam tylko ani jednego nie ma.
Trzymajmy się razem. Potrzebujemy więcej internetu.
My właśnie podwajamy gigabajty w abonamentach. Plus podwaja gigabajty w abonamencie już od 30 zł.
Ale to jest ciężkie.
A do tego smartfon Oppo Reno 5 5G w supercenie. Plus najlepszy internet 5G w Polsce.
Są z tobą zawsze, kiedy potrzebujesz.
Dobra, wciągam. Tak wygląda mój.
Gdy masz zwariowane pomysły
Ale i tak mam tutaj takie.
lub chcesz zrobić coś razem. Kiedy poznajesz nowe miejsce albo chcesz przenieść się do świata fantazji.
Czekajcie, nakręcimy to.
Pyszna radość.
Mifuniu, skończ i proszę cię.
Ale chcę jeszcze ponagrywać chwilkę.
Robisz fotki swojej kawy? Pokaż swoją zajawkę. Masz ochotę na kawałki gorącego i chrupiącego kurczaka? Spróbuj nowego kubełka Sandersa, który odbierzesz szybko i wygodnie w KFC.
Mam tak. To już lepiej idzie. Oj, tu już później ciężej.
Krwawiące dziąsła? Nigdy więcej. Witaj w świecie Himalaja. Potęga ziół, korzeń drzewa arakowego, neem i owoc granatu. Pasta do zębów Himalaya Complete Care. Dla mocnych zębów i zdrowych.
Kładziemy o takie coś.
Coś o 44% taniej? Jasne. Z kuponem Lidl Plus z 44%
Ona się?
To się śni.
taniej, 9,49 za kilogram. A czy w Lidlu możesz kupić coś o 30% taniej? Tak. Mleko Plus z kuponem Lidl Plus 30% taniej. Złoty 67 za litr przy zakupie 12. Co jeszcze w Lidlu znajdziesz o 30% taniej? Znajdziesz z kuponem Lidl Plus 30% taniej. Lidl są właśnie Lidlowe.
Mamy łom.
Tato!
Janek ma dzisiaj urodziny i jego córka zrobiła pierwszą.
Tato, doskonały kucharz,
To może małe zawody. I start!
Fairy usuwa tłuszcz skutecznie, utrzymuje do 40% więcej naczyń tą samą ilością płynu.
I mamy zwycięstwo. Fairy.
I to jest nowa wydajność.
Wydajniejsze mycie z Fairy.
Razem z tobą narodził się nowy styl. Wszystko, co robisz, ma być wyjątkowe. Tak jak wyjątkowy jest Maxi King. Pyszne baton orzechy, czekolada, wafel, mleczne nadzienie i płynny
Maxi King. Ja widzicie sobie tak.
Na bogato.
Na bogato, jak ten tryb z Fortnite'a, pamiętasz?
Mhm.
Tryb na bogato.
Gino Rossi.
Ja dobrze pamiętam tryb na bogato. A jak ktoś grał z was w Fortnite, to niech powie, czy pamięta tryb na bogato.
Takimi jak pyszne połączenie
A teraz Pro 2 wyszło, nie prosto, bo po prostu było nudne. Potem usunęli kilka broni, ale skara nie. W tym nowym tym.
Spóźniona, nie uwierzysz, porwało mnie UFO. Powaga, ja jej mówię, słuchajcie, jak nie będę w domu przed 22, to moje taksi wkurzy i nie będzie patrzył, czy słońce, Obca cywilizacja, no to mnie zostawili w centrum. Przyjechałeś? Sławia, a czego oni szukali? A to jakiejś inteligencji.
Mikuś, wyłączyłeś?
Ale im powiedziałem, że to pomyłka.
Nie krzyczeć już do ucha, nie krzyczy. No już nie krzyczy.
Na wiosnę kosmos internetu w plusie na kartę.
Mikuś.
120 giga za 15 zł.
O.
Dodajemy wolności.
Szybciutko, ubieraj się, jedziemy.
Czemu?
Dziewczyny już pojechały.
Ale to ono i tak wcześniej zawsze.
To nic, no ale chodź.
Ona i tak zawsze na 8, a która jest.
Jedna noc bez
To i tak za niedługo będzie.
Jeden samodzielnie strzelony gol.
10 to na 10 możemy nawet jechać.
Jedna udana sesja rehabilitacji. Zostań jednym z tych, którzy pomagają.
To takie proste.
Wyślij SMS o treści pomoc pod numer 7531. Rozlicz się sercem i
To jest taki długi pas.
Polsat. Razem możemy więcej.
Mama.
Wyłącz już to nagrywanie.
Nie.
W kolejnym Galileo na ratunek żywności podpowiemy, co zrobić z jedzeniem, którego kupiliśmy za dużo. Sekrety pracy śledczych. Zobaczymy, jak rozwiązują zagadki kryminalne na podstawie pyłków czy błędów ortograficznych.
Ale to...
Niezbędnik Kenijczyka. Dowiemy się, po co mieszkańcom Afryki grzejnik w domu i jak wygląda tradycyjna chusta kanga. A na koniec przetestujemy wyjątkowy rower elektryczny, który można złożyć do rozmiarów kartki papieru.
Ale fajne.
Galileo. W czwórce.
Mój wygląda tak.
Porozmawiajmy dzisiaj o złotych misiach Haribo. Wszystkie są takie owoczaśne.
Mam nadzieję, że się nie zawiadę.
Ja sobie wziąłem jednego do ściskania. Żelki Haribo są przepyszne.
Na razie nic. O.
Ruszył nowy sezon Formuły 1. Przed nami drugi wyścig w 2021 roku. Królowa sportów motorowych zagości teraz we Włoszech. Hamilton, Verstappen, Alonso, Raikkonen. Wyścig Formuły 1 o Grand Prix Imoli w tę niedzielę o 15 na żywo.
Ja miałem wyścig formułą.
Tylko w Polsat 25 w cyfrowym Polsacie.
Nie jeden, ale miałem
Sponsorem programu jest PKN Orlen.
to taki łańcuszek.
Pierwszy!
Drugi, wiadomość pierwszy ready. Wygrywa i pierwszy, i drugi. Czy jakoś tak? Ziemniak. Jak to było? Przy zakupie pierwszego smartfona z 5G drugi smartfon za złotówkę. Warto przybiec do Plusa. Brawo wy! Brawo my! To pierwszy bierze drugi, czy drugi bierze pierwszy? Drugi smartfon za 1 zł.
Pierwszy bierze drugi, a drugi bierze pierwszy.
Wybrany smartfon Oppo z 5G na raty z abonamentem i odbierz drugi smartfon Oppo w prezencie za Plus. Najlepszy internet 5G w Polsce.
Opora na...
Autohero. Kup swój używany samochód online. Odkryj naszą ofertę sprawdzonych samochodów. Zobacz każdy detal auta i usiądź w wirtualnym fotelu kierowcy. Ty zamawiasz, Autohero dostarcza. A z 14-dniowym prawem do zwrotu możesz czuć się bezpiecznie. Autohero. Kup łatwo swój samochód online.
Też myślałem o takim, ale letnich opon nigdzie nie mają.
Na Allegro mają.
No ale klocków to o, mają.
Jeżeli najważniejsze jest cieszyć się autem, to na Allegro mają super wyszukiwarkę i duży wybór części i opon na raty zero. Allegro mają to, co teraz najważniejsze.
Jak wiesz, że ktoś na ciebie czeka, to zrobisz wszystko.
Chyba że głowa boli. Biorę APAP. Uwalnia się w 3 minuty i nie zaburza koncentracji.
Upsik.
Była sobie raz piękna księżniczka, uratowana przez
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pij sobie, Lunia.
Każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża
Mikuś,
O.
Twojemu życiu lub zdrowiu.
ubieraj się, proszę cię.
Nowość. APAP Intense. Zwalcza intensywny ból i stan zapalny. Z podwójną siłą.
Co ty robisz? Nie mów, że mi tymi cążkami to
Nie.
Startuje kosmiczna loteria.
tniesz.
Wygraj 2 dolarów Mike'a Tysona i loty w stanie
Miki.
Troszkę.
nieważkości z Centrum Kosmicznego NASA.
Najlepsza Coca-Cola ever.
Widzimy sobie się, jak zrobię na całą rękę.